Rozdział drugi. O królach państwa ziemskiego i tych jego dziejach, które wedle obliczenia współczesne są z dziejami świętymi od początku Abrahama. Społeczeństwo wszystkich po całym świecie śmiertelników po różnych rozproszonych krajach, najrozmaitszych warunkach zamieszkiwania związane jest wspólnością tej samej natury ludzkiej. Każdy z członków jego ubiega się o swój pożytek i każdy do zaspokojenia swych pragnień dąży. Gdy zaś rzeczy będące przedmiotem ubiegania się i pożądania nie starczą dla zaspokojenia wszystkich albo choć i części ludzi, bo przedmiot pożądania nie jest jednaki dla wszystkich społeczeństwo, dla wszystkich społeczeństwo wówczas staje się częstokroć podzielone przeciw sobie i jedna część silniejsza uciska drugą. Część bowiem pokonana ulega zwycięzcom, przenosząc jakikolwiek pokój i, i ocalenie nad utratę panowania lub nawet wolności. Dlatego ci, co woleli zginąć niż ponosić hańbę niewoli, byli przedmiotem powszechnego podziwu. Powszechny jest bowiem niby głos natury u wszystkich bodaj narodów, że wolą ulec zwycięzcom, którym dopisało szczęście czy siła, niż ginąć doszczętnie w okrucieństwach wojny. W ten sposób doszło do tego, nie bez dopuszczenia opatrzności, w której mocy jest zrządzić zwycięstwo lub klęskę, że jedni panowanie mieli, drudzy poddaństwo. Pomiędzy bardzo wielu królestwami tego świata, na które rozpadła się ludzkość w zabiegach o pożytki doczesne lub o rząd zaspokojenie, całą tę podzieloną na królestwa różne ludzkość nazywamy ogólnym mianem państwo tego świata. Spostrzegamy, że ponad inne wybitnie zajaśniały dwa królestwa, naprzód asyryjskie, później rzymskie, różniące się między sobą co do czasów istnienia swego i co do miejsca, ale mające względem siebie porządek następstwa. Albowiem jak asyryjskie, asyryjskie było pierwej, a rzymskie później, tak znów pierwsze powstało na wschodzie, drugie na zachodzie, a nadto, gdy się kończyło pierwsze, zaraz się zaczynało drugie. Inne królestwa i innych królów nazwałbym jako dodatki do tamtych. Ninus, jako już drugi król asyryjski, następca Bela, ojca swego, a pierwszego króla asyryjskiego, panował wtedy, gdy w ziemi chaldejskiej urodził się Abraham. Istniało też w owym czasie królestwo Sycjonów maleńkie.
Od tych Sycjonów rozpoczął swe dzieło ów znakomity swą wszechstronną wiedzą Marek Varro, pisząc o pierwiastkach narodu rzymskiego od czasów najdawniejszych. Od królów Sycjonów owych przechodzi mianowicie do Ateńczyków, od nich do Latynów, po Rzym, do Rzymian, ale o tym wszystkim do czasu założenia Rzymu bardzo niewiele pisze w porównaniu z dziejami Królestwa Asyryjskiego. Chociaż Ateńczycy bardzo sławni byli w Grecji, ale nawet według świadectwa Salustiusza, historyka rzymskiego, więcej w tym jest rozgłosu niż rzeczywistości. Tak bowiem o nich pisze. Czyny Ateńczyków, jak ja uważam, były dosyć świetne i wspaniałe, ale co prawda trochę mniej niż wieść o nich głosi. Ale ponieważ powstały tam wielkie umysły znakomitych pisarzy, przeto i czyny Ateńczyków w świecie całym słyną jako wielkie. W taki sposób potęga czyniących oceniana jest według potęgi mówiących o tym genialnych pisarzy. Niemałą chwałę państwu temu przynosi literatura i filozofia, które tutaj nade wszystko zakwitły. Ale co się tyczy potęgi państwowej, nie było żadnej w czasach najdawniejszych większej nad asyryjską, ani też żadnej tak szerokie mającej granice. Mianowicie od czasu, kiedy król Ninus, syn Bela, podbił jak wieść niesie całą Azję, która jest jedną z trzech części świata, a co do obszaru połowę świata stanowi aż do granic libijskich. Jedni tylko Indowie na całym wschodzie nie podlegali panowaniu jego, ale i do tych po jego śmierci wtargnęła orężnie żona jego, Semiramida. Do tego więc doszło, że jakie tylko w tych ziemiach były narody, jacy tylko królowie, wszyscy ulegali królestwu i panowaniu asyryjskiemu i pełnić musieli wszelkie stamtąd wychodzące rozkazy. W tym to królestwie za czasów Ninusa urodził się wśród Chaldejczyków Abraham. Ponieważ o sprawach greckich mamy daleko więcej wiadomości niż o asyryjskich, a ci historycy, co w zamierzchłej starożytności szperając odszukiwali pierwiastków szczepu rzymskiego, doprowadzili porządek dziejów poprzez Greków do Latynów, a później do Rzymian, którzy właściwie także Latynami są. Przeto musimy, gdzie tego potrzeba zajdzie, wspomnieć chociaż o królach asyryjskich, by się uwidoczniło, jak to Babilonia, niby poprzedniczka Rzymu, pochód czyni wespół z podróżującym w tym świecie państwem Bożym.
Natomiast co się tyczy tych rzeczy, które dla porównania obojga państw, to jest ziemskiego i niebieskiego, potrzeba włączyć do tego dzieła, to te musimy zaczerpnąć raczej od Greków i Latynów, gdzie też jest i Rzym ów drugi Babilon. Gdy się tedy Abraham urodził, był wtedy w Asyrii drugi z kolei król, Ninus, a u Sycjonów także drugi król Europus. Europs. Pierwszymi byli tam Bel, Tu, Egialkus. Gdy po wyjściu Abrahama z Babilonii obiecał mu Bóg, iż wielki zeń powstanie naród i że z jego nasienia błogosławione będą wszystkie narody. Asyryjczycy mieli już wtedy czwartego króla, a Sycjonowie piątego. U tamtych bowiem panował syn Ninusa po matce Semiramidzie, która podobno przez tegoż syna zabita została, gdy odważyła się własnego syna kazirodczym skalać stosunkiem. Niektórzy uważają, że ona zbudowała Babilon, choć właściwie mogła go tylko odnowić. Kiedy i jakim sposobem Babilon był założony, o tym mówiliśmy w Księdze szesnastej. Owego syna Ninusa i Semiramidy, który wstąpił na tron po swej matce, niektórzy zowią także Ninusem, inni znów imieniem od ojca pochodzącym Ninia. Królestwo zaś Sycjonów dzierżył naówczas Telk- Telksjon. Za jego panowania były czasy tak spokojne i szczęśliwe, że po jego śmierci czczono go niby Boga przez składanie ofiar i urządzanie igrzysk, które jakoby on sam przedtem był ustanowił.